Zobacz ta, co sobie kurwa sprawiłem. <laughs> Ha, kurwa, ale idzie. Akumulator, prostownik. Ja spierdalam, bo to zaraz jebnie. <laughs> Ja to.
Boisz się?
Boję się. <laughs> Kurwy syn. Ta dmuchawa odpadnie w czoło, jebnie ta rura. <laughs> Pierdolę to. No ale dmucha ciepłym, no. O skurwysyn. Ty no daje, no. Grzeje zajebiście. Tutaj nie idzie łapy wytrzymać. Grzeje, grzeje. A to jeszcze nie jest na maksa ustawione światło. Tamta rureczka taka gorąca, że jak przez rękaw zapałem, to mi kurwa zjarało polar. <laughs> Kurwa. <laughs> Co pan robisz? O, cały osprzęt. Ropy fula zalałem, aż się porozlewało, kurwa, po garażu, zobacz. Ale nalał, kurwa mać, człowieku. No grzeje, na razie grzeje, zobaczymy, co z tego będzie. Tu elegancko się nagrzało i na najmniej, najmniejszą ilość herców nastawiłem, czy najmniejsze obroty wiatraka. A tu wrzątkiem napierdziela głupie, łapy nie idzie trzymać. No to chałupę grzać pani. Się głowiłem, głowiłem, jak to sparować dziadostwo chińskim Webasto. Trzeba ten guziczek przytrzymać do góry. Przez trzy sekundy się pojawi H F A, przytrzymać on. Znaczy w sumie nacisnąć i się włącza. I teraz naciśniemy off i już wszystko działa. Herce, czyli obroty. Jest git.